Jeśli posiadasz jakieś pamiątki po zakładach Diora i chcesz podzielić się z innymi, to jest ku temu świetna okazja.
W tym roku miasto Dzierżoniów rozpoczęło projekt Diora. Projekt mający na celu pokazanie, czym dla miasta była i jest Diora, jak ważnym elementem tożsamości miasta jest ta marka. Chcemy, aby mieszkańcy Dzierżoniowa, którzy pracowali w Diorze, których przeszłość jest związana z tą firmą, mogli przekazać tą pamięć młodszemu pokoleniu. Także chcemy poprzez ten projekt edukować młodych mieszkańców, chcemy przywracać wspomnienia, chcemy wykreować, chociaż bardzo kreować jej nie musimy, bo ta marka nieodłącznie jest związana z Dzierżoniowem, natomiast chcielibyśmy również w przestrzeni miejskiej umiejscowić elementy związane z marką.
Jakie konkretnie działania miasto będzie podejmowało w tym kierunku?
Już w tej chwili, w lutym, Biblioteka Miejska w Dzierżoniowie rozpoczęła archiwizację pamiątek po Diorze. Zbieramy zdjęcia, różnego typu pamiątki, które mieszkańcy posiadają jeszcze we własnych domach. Te pamiątki następnie zostaną zdigitalizowane, czyli um, zamienione w formę taką elektroniczną, a następnie będą y, publikowane na stronie internetowej biblioteki. I nie tylko, bo my również w naszych mediach będziemy na pewno te ciekawsze pokazywać. Na pewno takim głównym elementem, który y, będzie bardzo charakterystyczny, jeżeli chodzi o, o przestrzeń miejską, to będą mosiężne radioodbiorniki, które staną w wielu miejscach w mieście. Na początek pierwszym radioodbiornikiem, który, który zostanie umieszczony, to mogę już zdradzić, że w rynku w Dzierżoniowie będzie radioodbiornik Pionier. Kolejne, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, gdzie i które. Być może zasięgniemy również opinii mieszkańców na ten temat. Docelowo chcielibyśmy, aby powstała trasa, trasa, którą będzie można zwiedzać Dzierżoniów, biorąc pod uwagę tą część historii miasta związaną z Diorą. Diora to nieodłączny element, zawsze kojarzący się z Dzierżoniowem i warto, żeby ci młodzi mieszkańcy poznali tą historię, żeby jednak nie została ona zapomniana.
Zachęcamy wszystkich zainteresowanych do podzielenia się swoimi pamiątkami po zakładach Diora. Materiały składać można w Miejsko-Powiatowej Bibliotece Publicznej w Dzierżoniowie.